Świat widział Lady Gagę jako ikonę nie do złamania. Oscary, Grammy, rekordowy koncert dla 2,5 miliona ludzi w Brazylii. Ale za kulisami tego blasku rozgrywał się dramat, który prawie ją zniszczył. W najnowszym wywiadzie dla Rolling Stone artystka ujawniła, że w szczycie kariery trafiła do szpitala psychiatrycznego. Powiedziała: czuję ogromne szczęście, że w ogóle żyję. W 2018 roku, gdy narodziny gwiazdy zdobywały świat, Gaga, by funkcjonować, brała lit, lek stosowany w ciężkiej depresji i chorobie dwubiegunowej. Aż pewnego dnia usłyszała od siostry: nie poznaję już własnej siostry. Ten moment złamał ją kompletnie. Odwołała trasę, załamała się i przyznała: całkowicie się rozsypałam. To nie był koniec walki. Jeszcze w 2020 roku mówiła, że radziła sobie, paląc trawkę cały dzień i wypijając kilka butelek wina, tylko po to, by zasnąć. Ale dziś jest silniejsza. Wydała album The Mayhem, jest zaręczona i mówi o planach założenia rodziny. Odnalazła siebie na nowo. Za brokatem i sławą zawsze była wojowniczka, która wróciła z własnej otchłani.